Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy kolejny odcinek z Red Dead Redemption dwa. To jest odcinek, który nagrywam wam z tego samego dnia, w którym nagrywałem Wiedźmina, bo teraz moja mama poszła pocztę, no i tak myślę, że spokojnie raczej czterdzieści minut i chyba nie powinno być. Dlatego stwierdziłem, że zaryzykuję i nagram Red Deada, tym bardziej, że ten odcinek będzie krótki, dlatego ponieważ w tym odcinku mam w planach zrobić tylko misję tutaj dla tej kury domowej i dla Chemisa. Fabuły nie tykam, bo do końca z tego rozdziału zostało nam już tylko i wyłącznie, tylko cztery misje nam zostało do końca z tego rozdziału. Dlatego też ten odcinek będzie krótszy i tutaj zrobimy te dwie misje poboczne. Misja dla, Sar misja dla Charlotte jest bardzo krótka, szczęśliwie. Nie będzie trzeba jakoś długo się uzdarać z tą kurą domową i to już na zasadzie będzie nasze ostatnie, ostatnie spotkanie z nią.
Hamish,
Misja dla Chemisa będzie trochę dłuższa i mam nadzieję, że bez większych problemów uda mi się ją
Come in.
you said, uh, we could go for a hunt.
przejść.
I did. There's this uh, huge she-wolf been stalking me the last few nights I've been out, but she can wait. Let's talk a while.
Sure.
So what do you do?
Me? Uh, I'm a wanderer. I was born further north, but I spent a lot of time out west. It's funny, I never saw myself as a wandering man.
Nie wiem, ciekawe co Artur powie mu prawdę, że jest bandytą, pewnie nie.
Bodies laid so thick, you could have walked across the whole field without your boots touching mud.
Those were bad times.
Mm. Yes, they were. Would you like some more coffee?
Please.
Hoo-wee! What have we here? Yeah, she's right across there.
That close.
Oh, ho, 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 ho. She's acting brazen. Come on. Let's mount up.
Na wilczycę będziemy polować.
Come on. She went around to the left, round the lake. She's down here somewhere.
No tak, najwyraźniej będziemy polować na wilczycę.
She's not gonna wait around.
Wolves shouldn't come so close to people.
Yeah, it's strange. When the whole country was wild, they could go where they liked. Now they're stuck hiding in the few corners of wilderness we got left.
It's a feeling with which I can sympathize.
This ain't a country for wild animals, nor wild men neither.
Not anymore, it seems.
You hear that?
Yep.
No, cywilizacja zaczyna wam się dawać we znaki.
Quickly now, this way.
Zresztą już o tym Artur wspominał nieraz.
Up there, on the outcrop. You see her? Let's go around it.
Okay, I'm with you.
Dobra, mam nadzieję, że polowanie na tą wilczycę nie będzie zbyt skomplikowane.
We're on to her. Come on.
Okay.
No, Turbo grać w Bulliego, serio. No to no dobra, no jak sobie chcę, no.
There. Can't see her.
No nie będę się jakoś wiele zaczepiać, choć ja tej gry nienawidzę, no ale...
Let's get up to the top. Have a look around from up. You loves hills, don't you, boy? You eat 'em up for breakfast.
Nie jest to i tak aż tak zły poziom jak Life is Strange.
What we got here? That a fresh kill?
Could be. Is the blood set?
Let me take a look.
Dobra, mam nadzieję, że to nie będzie zbyt długa misja.
Yep. That was her dinner.
Ja sobie wyciągnę broni najlepiej.
Now, where'd she get to? My guess, she's gone somewhere over there.
Well, there's a whole lot of over there.
That's the problem.
Dobra, ja ci ufam.
There she is.
O, jest, faktycznie.
Got shy all of a sudden. You got some extra miles in you tonight.
Oh, if we gotta chase her, let's chase her.
All right. Come on.
Ja, tak bardzo mu się chciało tą...
Quick! While we got eyes on her.
Zachciało mu się tak bardzo tą wilczycę dorwać. No dobra, Turbo Gzyba, wiem, że grasz w Bulliego. Miłej gry. Choć nienawidzę tej gry, no to...
Damn it. Too slow. Looks like she's headed into the woodland.
Tobie miłej gry życzę.
We're gonna have to track her through the scrub. Better to be on foot. Send your horse somewhere safe.
Get going, girl.
Tak lepsze to niż granie w Life is Strange.
There's a wolf about.
Aha, dobra. Odsyłamy konie.
In there, all right. We got a tracker.
I będziemy polować sami.
Now, you want to take the lead, or shall I?
Nie, lepiej ty idź.
I'd prefer if you did it, if that's all right.
Okay, I'll track her. Stick to me.
Lepiej ty idź, bo ty raczej jesteś lepszym tropicielem niż ja.
Trail. This way. Keep behind me. Let's take this slow. Keep your gun out, just in case.
She could be a half mile in front of us, or behind that next bush.
Okej. Dobra, się teraz faktycznie skupię.
Keep your eyes up, okay?
Bo nie zdziwię się, jeśli coś będzie można zepsuć w tej misji.
I got mine in the dirt.
Spłoszę ją na przykład i będzie misja sfailowana.
Let's head down here.
Tam co? Nie, no dobra, no tędy. Cho, chyba ją susa.
I think we're close. Hey, up there. Is that the she-wolf?
Tylko...
Nice and easy.
Oh, Lord, there's more. We've... There's something here.
What the hell?
Tutaj jeszcze! Już wszystkie?
Whoa.
You all right?
Dobra, wszystkie.
I was ready to offer my complete and unconditional.
Yeah, I don't think the wolves would have shown much mercy.
That's quite an ambush she led us into.
Yeah, bushwhacking, I'd call it. Huh?
God damn! Over here! Over here!
Ty, spadaj! Zabierę trop ode mnie!
Arthur! You all right?
Dobra.
Yeah.
Mało brakowało.
Big son of a bitch.
Is that all of them?
That's the best of them. Look at him. Proud thing.
Scary thing.
<laughs>
They brought us here to be slaughtered.
You were after a hunt.
Yeah, yeah, and I guess I got hunted. You going back to the cabin?
Yeah, nah. Still early. We'll stay up here a while. Dress this animal.
Wieczór już jest chyba.
I won't likely see another like him for some time.
Yeah, I hope I won't either. Thanks for taking me out.
Yeah, anytime. You want to go out again? Yeah. You come by and see me.
So long now.
No, będzie kolejna misja dla niego, więc to jest to nie koniec tego wątku.
Thank you.
Uh, you earned it. So long.
A teraz mi akurat wyskoczył autosave. Eee, Hejmi zabiera przyjaciela na polowanie na wilka, ale wkrótce okazuje się, że będzie to większe wyzwanie niż się spodziewali. No, no właśnie, no ale jakoś...
If he could speak, the stories he'd tell.
Aha, no, no to... Ładnie potraktowałem prezent od Heimisa, co? Mogę jakoś to na linę wsadzić? No tu widzę, że mogę.
Hey there, girl.
No to co? E, jedziemy jeszcze do tej gody pozowania kury domowej, której nienawidzę. No ale jak już ten wątek zacząłem, no to chcę faktycznie wam pokazać zakończenie tego wątku.
Kind of.
Na szczęście to szybko nam zajmie, zdecydowanie dłuższy będzie dojazd.
Yep.
No ale przynajmniej w trakcie tego dojazdu pogadam trochę z wami na temat moich dalszych planów, e, ponieważ e, mam parę filmów już nagranych e, bez komentarza, które no, będę wrzucać e, na psy, w przypływie czasu. Nie wiem, kiedy te filmy się pojawią, no ale już mam nagrany pierwszy i drugi epizod na dobrych wyborach bez komentarza z drugiego sezonu do Walking Dead oraz pierwszy epizod na złych wyborach bez komentarza. No ale również nagrałem pełne przejście Man of Medan. No i to jest przejście Man of Medan na tych, na takich złych wyborach teoretycznie, w których uśmiercam niemal wszystkich, bo nie uśmierciłam wszystkich. Julia mi przeżyła. <laughs> Ta, Julia mi przeżyła jako jedyna w takim złym przejściu Man of Medan. No i szczerze, chyba już nie będę nagrywać kolejnego przejścia, jak faktycznie wszystkich uśmiercam. O, szczerze stwierdzam, że powoli granie w Man of Medan zaczyna mnie nudzić. Nie wiem, też w przykładzie Little Hope bez komentarza na dobrych wyborach, w których wszystkich ocalam. Myślę, żeby sobie nie odpuścić, nie odinstalować tych gier już i nie zainstalować wreszcie Mass Effectów. I rozpocząłem serię z Mass Effectów właśnie. A do Little Hope i Man of Medan mogłabym jeszcze ewentualnie wrócić w momencie, gdy e, odinstaluję Red Deada. Już z Red Deada powoli też będę kończyła. Już e, jesteśmy bliżej końca Red Deada niż dalej, więc e, po przejściu Red Deada zamierzam tą grę odinstalować. No wiadomo, no, Red Dead to jest gra, którą jeszcze zainstaluję pewnie, ponownie. Ponieważ myślę, że chyba też e, bym zacalała i zrobiłabym takie przejście Red Deada e, w całości, które trwałoby z dwadzieścia godzin chyba i nie wiem, no, to by się tak długo wrzucało.
Yep. Evening, mister.
Out of the way!
Ale no myślę o tym, co by czegoś takiego kiedyś nie zrobić. Albo ewentualnie robiłabym tak, że przechodziłabym jeden rozdział w formie gameplaya, to jest też ewentualnie pomysł. I to nawet chyba byłoby lepsze niż takie pokazanie, takie nagranie osobnego filmu, jak przechodzę całą grę. A właściwie wrzucenie takiego filmu. No i myślę, że chyba prędzej coś takiego bym faktycznie zrobiła.
Yeah.
Natomiast, no myślę już faktycznie o tym, żeby wreszcie nie rozpocząć serii z Mass Effectów, no bo faktycznie przydałoby się wreszcie za to zabrać, no dostałem e, Mass Effecty w prezencie od e, jednego z moich widzów. Ja ciągle jeszcze do tej pory tych Mass Effectów nie zainstalowałam. Dlatego, ponieważ no już nie mam miejsca zwyczajnie na te Mass Effecty obecnie, muszę jakieś gry usunąć. No i myślę, że odinstalujemy Man of Medan i The Hope. No odinstalowanie Man of Medan i The Hope sprawi, że będę miała dziewięćdziesiąt dwa miejsca, a co będę miała dziewięćdziesiąt dwa giga wolne. Tyle giga e, wolnego miejsca dodatkowego będę mieć. Mass Effect dwa ze sto dziesięć giga, więc no miałabym gdzieś około sto siedemdziesiąt giga. Nie licząc oczywiście tych filmów, które nagrywam, e, ale bez tych filmów, e, po ich usunięciu, po ich wrzuceniu, no to miałabym jeszcze sto siedemdziesiąt, sto pięćdziesiąt giga wolnego miejsca. No tylko właśnie musiałabym odinstalować Man of Medan i The Hope. No, odinstalowanie innych gier nie wchodzi w grę, no bo G T A pięć ciągle nagrywam, Red Dead ciągle nagrywam, The Walking Dead też ciągle nagrywam. E, nagrywam również ciągle Far Cry'a oraz Wiedźmina i Cyberpunka, choć w sumie Wiedźmina i Cyberpunka tak bym nie chciała nigdy odinstalowywać. To są gry, których, e, których nigdy się chyba, nigdy nie, nie odinstaluję tych gier. Wiem, oczywiście zawsze mogłabym je zainstalować, ale jakoś tak, no, Wiedźmin, Cyberpunk to są gry, na które zawsze będę miał ochotę.
My, my. I was wondering when I was gonna see you again.
Przychodzę tutaj tylko i wyłącznie po to, żeby zakładać z tobą relację raz na zawsze.
You look different.
Well, the rigors of simplicity take their toll on a woman. <laughs> Oh, I know.
Oh, no, I didn't mean it like...
Things are going well. I couldn't have done it without you.
Oh, you did it all yourself.
So how are you holding up?
Ah, I'm still standing, which is an improvement on the last time you saw me.
I wish that there was something else that I could do. I...
Ma'am, you have done more than enough.
Please, call me Charlotte.
Arthur. Arthur Morgan.
Well, you take care of yourself, Arthur.
Nie, nie, no jeszcze no, no, to tego brakuje, nie? Żeby oficjalnie została jego kurą domową. Tego jeszcze brakuje.
Well, please go on in and help yourself to anything you need. What's mine is yours.
Nie no, no już jest kurą domową Artura. Już jest jego kurą domową, już mu wszystko daje, yy, gotuje dla niego sprząta, ja pierdolę.
Well, that's very kind.
Nienawidzę jej. <laughs> Wspomnę, że Rockstar oczekuje tego, że taką kobietę my będziemy lubić. Głupią kurę domową, godną pożałowania. Słuchajcie, będziemy kończyć. E, jak mówiłam, to będzie krótszy odcinek tym razem, bo chciałem jedynie te dwie misje wykonać. Na szczęście szybko poszło i wyrobiłam się ze wszystkim. I kolejny odcinek też myślę, że będzie krótszy, ponieważ w kolejnym odcinku zrobiłabym ostatnią misję dla Heimisa, jaka nam została. Ale również chciałabym wam pokazać pewną ciekawostkę, mianowicie można udać się ponownie do miejsca, w którym był ten doktorek, ten profesor, który tam chciał e, dosłownie sobie ożywić robota. Z robota chciał sobie zrobić swoją rodzinę. Tylko właśnie ja zapomniałem, gdzie ten profesor się znajduje. Tutaj chyba? Ej, chyba tutaj. Tutaj jest tego chata właśnie. Chociaż, nie no. Nie. Nie, tutaj są chyba te zimne tereny. Musiałbym sobie wspomnieć na mapie, sprawdzić jeszcze raz na mapie, gdzie to jest. I ewentualnie w kolejnym odcinku właśnie wykonałabym tą misję dla Chemisa. I również podjechałabym do chaty tego profesora, ponieważ tam no można odkryć pewną ciekawostkę. I chciałabym wam to też jeszcze pokazać. Więc kolejny odcinek też byłby krótszy. No a potem więc w kolejnym odcinku e, bym rozpoczynała misję dla Sarsa i no... Więc praktycznie będziemy kończyć szósty rozdział, już naprawdę nam niewiele zostało do końca. No ale dobra, cieszę się, że wyrobiłem się jeszcze z nagraniem tego odcinka, więc będziecie jeszcze mieć R D D. No odcinek wyszedł na tyle krótki, że myślę, że jeszcze na dzisiaj zdążę go wrzucić, ewentualnie ten odcinek dostaniecie jutro. Bądź co bądź, ja końca, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobało. No i niebawem będę też między innymi L A Noire nagrywać. I to jest moja inna seria. Bywajcie!